I szkoła tego źle uczy, ponieważ szkoła uczy tego, że jeżeli zrobimy dobre wrażenie w nowej klasie u nowego nauczyciela przez pierwsze dwa, trzy tygodnie, to nauczyciel już jak gdyby...
Chyba jesteśmy w jednym z lepszych momentów, gdzie możemy w końcu wdrożyć to, co ja sobie zaplanowałem na początku roku, jak procesy w firmie i takie jakby, bo mamy...
Mhm.
I to też jest kwestia odpowiedzialności za to, że podejmuje się czy negocjacje, czy rozmowę, czy rozwiązanie konfliktu.
No.
No to też jest kwestia, czy jedna, czy druga strona jest odpowiedzialna za to, że chce coś z tym zrobić.
Dokładnie.
Czy jednak...
Partnerami naszego podcastu są Grupa gastronomiczna Gram w Gastro. Dołącz do nas, aby tworzyć lepszą przyszłość gastro.
Oraz OsaCorp, czyli software house, który tworzy oprogramowanie dla...
Witamy serdecznie.
Cześć, cześć, cześć.
Łańcucki.
Promiński.
Czwartek, godzina jedenasta.
Witamy Was i zaczynamy dzisiaj ciekawy temat. Dzisiaj temat odpowiedzialności.
Dokładnie tak.
Jak szeroko popłyniemy, to się tak naprawdę dopiero okaże.
To się sami dowiemy.
Tak, tak, bo, bo wcześniej rozmawialiśmy trochę o odpowiedzialności w biznesie i chyba od tego wyjdziemy, nie?
<laughs> No. No, myślę, że tak. Myślę, że tutaj to, to, to już za kulisami, jak wspomniałem, że u nas to naturalnie wyszła ta podział odpowiedzialności w spółce i to jest bardzo, bardzo fajne, bo sobie właśnie w te kompetencje po prostu nie wchodzimy.
Jest to ciekawe, no bo tak jakby wiemy, w czym się czujemy mocni i tak się podzieliliśmy gdzieś tam naturalnie.
No.
Natomiast e, jak się to spisuje na kartkach papieru, wtedy też wychodzą od razu jakie braki, jakie na przykład obszary odpowiedzialności nie są zagospodarowane, albo e, po prostu sięga się do nich w ostateczności.
Dokładnie, dokładnie. No i tego przykładem obecnie na przykład jesteśmy w barberze, gdzie
Tak, tak. Tu mamy naprawdę bardzo fajny case, bardzo fajny przykład tego, gdzie e, pewne obszary zostały opuszczone.
zaniedbane po prostu zwyczajnie przez nas i, i zdajemy sobie z tego sprawę, ale też jak gdyby od razu teraz wyciągamy z tego też yy, wnioski.
Tak, tak. Tak. To, to w tym przypadku, wiesz, co mi się podoba, to, że też tak w sumie naturalnie się podzieliliśmy w kontekście takim, okej, e, powiedzmy znalazłem narzędzia do tego, żeby to przeanalizować, tak?
No. Mhm.
I potem wspólna analiza, kreacja, tak, kreacja, kreacja później tego, okej, gdzie nam od razu rozwiązania się wysypały z worka i jesteśmy tak jakby w tej fazie teraz tak jakby znowu kreacji, układania, ciekawe, co wyszło, co nie wyszło, mamy fajny, mamy też fajny okres do tego, żeby to sobie porównać i, i tak naprawdę chyba jesteśmy w jednym z lepszych momentów, gdzie możemy w końcu wdrożyć to, co ja sobie zaplanowałem na początku roku, jak procesy w firmie i takie jakby, bo mamy, mamy ścieżkę już całą.
A ja, a ja znalazłem kolejne narzędzia i jak gdyby zobaczmy na to wszystko, co nie? Więc no. Dokładnie. Tak, ale to jest fajne, co nie? I ja, ja mam z tego fan. Jak gdyby, więc dokładnie, no. Mhm. No, teoretycznie mieliśmy, tylko dowiedzieliśmy się, bądź jak gdyby świat nam uzmysłowił to, że jak gdyby nie były one na tyle dokładne i precyzyjne.
E, tak, a ja myślę, że właśnie tutaj cofnąłbym się do odpowiedzialności, bo ja myślę, że one były w jakiś sposób, natomiast nie było osoby, która w odpowiedzialny sposób je monitorowała.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czy one się odbywają, czy one, jakie one przynoszą efekty.
Mhm, mhm. Tak, to.
Nie było żadnych tak jakby podsumowań, nie było żadnych mierników do, do tych, tych, do tych procesów.
Tak.
Jak nie ma mierników, to nie wiemy tak naprawdę w perspektywie czasu, czy to przynosi efekt, czy to nie przynosi.
Czy to, czy to, czy to mierzymy, czy to tego tak naprawdę w rzeczywistości jak gdyby robimy to na czuja, to nie? No i robiliśmy to na czuja.
Tak, tak. No i dlatego mamy w tej chwili, znaleźliśmy mierniki, mierniki wskazują na pewną efektywność.
Tak.
No i do tego będziemy się teraz odnosić i korygować te procesy, które mieliśmy i wtedy będzie łatwiej je monitorować.
O.
Też mamy już narzędzie do tego.
Mhm.
O, to też jest właśnie sztuka, że przy odpowiedzialności dobrze mieć narzędzie do monitorowania pewnych procesów, za które jest się odpowiedzialny. I dobry menadżer szuka takich narzędzi.
To prawda.
Tak.
To prawda, ale tu, tu chcę jeszcze powiedzieć odnośnie właśnie tego podziału odpowiedzialności naszej w spółce, bo ona wyszła tak naprawdę, u nas wyszło tak naturalnie bardzo mocno, więc, więc to jest fajne.
Mhm.
Załóżmy, no nawet, zobacz, ty prowadzisz zestawienia na przykład i analizujesz faktury kosztowe, nie mając na przykład dostępu do konta, bo dostęp do konta ja mam, ja wszystko płacę i w sumie to też tak wyszło naturalnie.
Mhm. Mhm.
I, a ta na przykład odpowiedzialność mi się łączy z odpowiedzialnością na przykład w domu, gdzie Patty też nie ma w ogóle jak gdyby wglądu do takich rzeczy i to wyszło na przykład naturalnie, że ja jestem płatnikiem jakby i, i takie, ja się czuję w tej formie jak gdyby dobrze i często to po prostu biorę sam na siebie po, po prostu, nie? Więc
A widzisz, a ja to, to być może to jest to właśnie nasze naturalne skłonności, tak?
no, no, no.
Ja w naszych, w moich spółkach też nigdy nie płacę. Ja analizuję, a są, są osoby, które są za to odpowiedzialne, przygotowują w B M P wyszkolonych L F M, to płaci wszystko tak jakby Kamila, ale ja tak jakby patrzę i analizuję, co jest, gdzie jest, czy, czy już płacić, czy wstrzymać płatność, więc tak jakby to, to gdzieś tam jest,
No widzisz, no. Mhm. Czyli naturalnie jak gdyby u ciebie też to wyszło, to nie? No, no jasne. No. Bądź żeby się przypomnieć, bo to też jak gdyby może uciec zwyczajnie.
bo może uciec, nie? Także to jest to.
No tak, tak, tak. No. No tutaj jak gdyby też jest podział odnośnie chociażby social media, tak, że, że ja biorę odpowiedzialność za ten kawałek tortu, ty bierzesz za wiele, wiele innych, no bo
Hmm. Znaczy, to tak jak mamy, no ja na social mediach znam się dużo gorzej niż ty, więc tak jakby tu naturalne też było ten, w tym elemencie gdzieś tam pójść, ja nie czuję, żeby tą przestrzeń gdzieś, gdzieś tego e, zabierać.
no. Tak, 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 tak. No.
Natomiast teraz właśnie przyszedł mi taki pomysł, okej, a co w przypadku, gdyby na przykład była kompetencja, w której byśmy rywalizowali?
Mhm. No właśnie ja nie mam rywalizacji, właśnie już kiedyś ten, więc to ja chętnie oddaję wtedy.
No ja też właśnie, dlatego tak, yy, ale patrząc jak mamy menadżerów na przykład, ktoś by, dwóch byśmy mieli dwóch menadżerów, może w innej twojej firmie masz taki przypadek, masz dwie osoby, które chcą być na przykład menadżerem i walczą o to.
Mhm. Mhm.
I jedna drugiej na przykład podkopuje odpowiedzialność. Masz taką gdzieś sytuację?
Znaczy wiesz co, powiem szczerze, mam, mam tak zwane gry psychologiczne jak gdyby w firmie.
Mhm.
Mm, właśnie jesteśmy na etapie ich mm, wynajdywania, ze względu na to, że no, zdałem sobie sprawę, że coś takiego jak gdyby istnieje. No a przez to, że jakby firma jest coraz większa, to okazuje się, że, że, że coś takiego jest po prostu na Na dniu codziennym, powiem szczerze.
Mhm. Coraz więcej osób. Mhm.
I zacząłem je wyłapywać, zacząłem je analizować i teraz będziemy podejmować kroki, co robimy, jeżeli ktoś chce w te gry psychologiczne grać na przykład ze mną. Więc,
A ja, to, to weź mi trochę poszerz to, bo to ja pierwszy raz słyszę o czymś takim jak gry psychologiczne, no.
więc to, a widzisz, okej, no to, to ten, to tutaj podziękowania dla, dla Beaty, bo yy, jestem w takim bardzo fajnym procesie, więc co, co, co weekend tak naprawdę praktycznie jak gdyby Beata poświęca czas i, i w sumie ja też poświęcam czas, no bo jakby nie patrząc, to takie szkolenie co weekend mam pięć godzin i to jest taki ciekawy temat, jak gdyby gry psychologiczne polegają na tym, że mm, pracownik stawia mnie na przykład, yy, jeżeli chodzi o analizę transakcyjną, w roli rodzica, a siebie w roli dziecka, zamiast tego, że jest to przekaz na poziomie dorosły-dorosły.
Mhm. Mhm. Dorosły, dorosły, okej.
Tak. I jak gdyby ja ostatnio zauważyłem, wyłapuję to bardzo mocno i to jest mega ciekawe.
Mhm.
I tak e, sam się zastanawiam, co jak ja na przykład zareaguję. Okej, dobra. I na siebie patrzę. I to jest takie fajne, co nie? Bo to jest taki świeży, w ogóle świeży temat, co nie?
Bo nie, bo to jest świeże i masz, i możesz sobie teraz zrobić dystans do tej sytuacji i obejrzeć, tak?
Więc jak gdyby... Tak, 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 tak. No.
No to okej, no bo to jest, jak ktoś cię stawia w roli rodzica, siebie w roli dziecka,
Ale jestem na początku też tej, tej drogi, więc te moja, u, moje umiejętności, moje kompetencje na pewno jeszcze są na razie. Na razie jestem na tym etapie, że sobie zaczynam zdawać sprawę, więc jak gdyby tak.
obserwacji, tak, obserwacji, wynajdywania tak jakby tych sytuacji, które wam ci się zdarzają.
I też nie chcę podjąć... Mhm, mhm.
Tak, to jest bardzo fajna, e, fajna rzecz i też bardzo fajna kompetencja w później już, nie?
No. Tak, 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 tak.
Czy to w związku, czy to w biznesie.
Ja, ja się jaram, powiem szczerze, jak gdyby. I to są właśnie te rzeczy, które powodują... Mm, no i też na przykład wczoraj sobie uświadomiłem, właśnie wczoraj miałem szkolenie z Beatą i tak jak na przykład wiele osób no nie, no nie, nie czerpie jak gdyby radości z tego, że będzie na przykład miała trudną rozmowę.
Mhm.
I jasne, po tych trudnych rozmowach często i nawet ja jestem zmęczony na koniec dnia, bo to nie jest tak, że jak gdyby one jak gdyby nie mają ładunku energetycznego. Mają i bywam zmęczony, ale przed tymi wszystkimi, no powiedziałbym, dla wielu osób nazwałyby to trudnymi rozmowami, to ja jestem podekscytowany, bo kurde, co stworzymy nowego, bądź jaki problem rozwiążemy, bądź no, no czego się nauczę podczas tej rozmowy.
Czy to jest znowu kwestia podejścia?
No.
Jest trochę do życia, trochę do tego, bo są sytuacje, które zawsze, na sytuacjach zawsze coś możemy zbudować, nie?
Tak, tak, tak.
I teraz pytanie, czy pójdziemy na udry, czyli będziemy się przekomarzać i nic z tego nie wyjdzie, bo moje jest bardziej mojsze niż twojsze, czy jednak spróbujemy znaleźć, znaleźć coś dobrego w tej sytuacji i na tym zbudować coś lepszego, nie?
Mhm. To jest ten.
I to też jest kwestia odpowiedzialności za to, że podejmuje się czy negocjacje, czy rozmowę, czy rozwiązanie konfliktu.
No.
No to to jest kwestia, czy jedna, czy druga strona jest odpowiedzialna za to, że chce coś z tym zrobić.
Dokładnie.
Czy jednak
No jednak wiele, wie, wiele, wiele osób woli jak gdyby jednak tą odpowiedzialność porzucić i stwierdzić, że przecież to nie jest moja wina, że na przykład nie wiem, są, nie ma, nie, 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 nie ma utargów na przykład, co nie?
zbudować mur i nie da się. Tak.
Więc i
Nie da się z kimś dogadać. Więc co z nim się nie da dogadać.
no. <clears throat> Więc, yy, więc dlatego fajne są statystyki, ponieważ yy, powiedziałbym tabelki i statystyki nam poz- poka- pozwalają pokazać, że jak gdyby na przykład to nie jest nasza odpowiedzialność za coś, że na przykład to się zepsuło.
No więc czy wykazać gdzieś to się zepsuło, tak?
Tak, tak, tak.
Bo to tak jakby to jest ten aspekt, który ostatnio przerabiamy, że spoko, e, są pewne rzeczy gdzieś tam pokazywane, ale one są na poziomie subiektywnego odczucia, czy obiektywnego odczucia, zawsze to mylę.
No nie? Więc... Mhm.
Natomiast cyfry pokazują bardzo często zupełnie coś innego.
No. Tak, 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 no.
Nie? I, i jak mamy fakt, to jest fakt.
Ale wiesz co, ja myślę, że jak gdyby wiele osób nie chce znać ich prawdziwych, twardych danych. Czy też masz takie odczucie?
Tu mi się wydaje, że oni e, nie to, że nie chcą znać, nie wiedzą, jak do nich dotrzeć, po prostu. Bo to nie jest tak, że jakbym miał to wyświetlone na twarzy, czy przed twarzą, to to myślę, że bym na to patrzył, ale no to jak, jak, jak mam możliwość albo nie mam możliwości zobaczenia ich w prosty sposób, to ja ich nie widzę.
Mhm. Mhm. No.
Ja mam tylko subiektywne odczucie, że jest tego dużo albo jest tego mało.
No tak, i, i mamy jak gdyby, no nie wiem, no jakiś rekordowy przychód jakiegoś dnia powoduje, że wow i w ogóle to na pewno ten miesiąc jest rewelacyjny.
I koniec. Tak, a cały, cała reszta miesiąca może być dużo, dużo niższa i wynik całomiesięczny jest słabszy.
Dokładnie, dokładnie.
Natomiast w moim odczuciu, jak mam dwa takie dni na przykład w miesiącu, to ten miesiąc jest kapitalny, nie?
Mhm. Tak, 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 to nie?
Bo już, bo już zrobił na przykład utarg, to ja miałem w zeszłym miesiącu przez dwa tygodnie.
Więc jak gdyby...
A się okazuje, że cała reszta dni jest słabszy, dużo słabszy i, i, i wszystko się nie spina.
Mhm.
Natomiast no,
I tak jest w gastro na przykład, mogę ci powiedzieć, jak gdyby, więc tutaj tak, tak jest, że, że no albo weekend, albo no mamy proste, jesteśmy po super weekendzie i mamy jak gdyby rewelacyjnie, bo mamy wszędzie rekordy, ale jeżeli spojrzymy na, na powiedzmy układ, no nie wiem, weźmiemy pod uwagę, nie wiem, miesiąc do miesiąca, to, to listopad dał nam totalny jak gdyby, yy, powiem tak, w kość, a więc jak skończymy grudzień, to będziemy mogli tak naprawdę powiedzieć, czy załóżmy po dwóch miesiącach jesteśmy na plusie, tak?
no to tak podejrzewam. Mieliśmy cztery dobre niedziele i co, a cała reszta jest albo no. Nie było dobrze.
Bo no, więc to...
Tak, i to jest kwestia, i teraz znowu pytanie, jaka jest odpowiedzialność na przykład w biznesie, żeby o takich rzeczach informować pracowników, bo to jest dobre i złe.
Tak, bo to jest trudne, bo z jednej strony jak gdyby jeżeli powiemy ekipie, że no jest w jakimkolwiek oddziale jest dramat, to ekipa może, no dobra, no to zwijajmy się, to, to, to zwi, zwijajmy się z tego statku, zanim jak gdyby utonie.
Mhm. To spada motywacja, spadają morale i wszystko. I ludziom się nie chce pracować, no bo jest słabo. Jest słabo.
Z jednej strony, ale z drugiej strony, jeżeli ktoś ma mocniejszy charakter i usłyszy o tym, to stwierdzi, kurde, chcielibyśmy się przyczynić, żeby było w firmie lepiej.
Mhm. Mhm.
No i wtedy jak gdyby też wydaje mi się, że takie informacje, nie mówię, że to należy ciągle jak gdyby przekazywać, ale można regularnie przekazywać, bo też weryfikują poziom zaangażowania jak gdyby teamu.
Tak, bo ja myślę, że to jest kwestia znowu takiego zarządzania zmianą zarządzania kryzysem w pewnych momentach, jak mamy, bo to zawsze można różnie komunikować.
Dokładnie.
Ja jestem zdania, że powinno się takie rzeczy komunikować i angażować nawet najniższych pracowników do rozwiązania tego problemu, nie?
Mhm.
Jeżeli tam widzimy w tym momencie te zaangażowanie, no to dużo łatwiej jest wyjść z kryzysu, niż tylko na przykład góra się w tym sposób męczy, a ludzie <clears throat> z dołu się odcinają i mówią, a to nie nasza sprawa, nie?
No ale ktoś ci, właśnie, no właśnie, bo często ktoś powie tobie z, z, jak gdyby z najniższego szczebla na zasadzie, że przecież on tu tylko przyszedł pracować.
Tak, ale jednak jakby nie było tych pracowników, którzy tylko niby pracują, jest ich zazwyczaj najwięcej, oni mogą zrobić najwięcej w kontekście tego.
No mogą zrobić kapitalną robotę po prostu jak gdyby dla firmy i przyczynić się i wiesz, no to, to co jak gdyby za każdym razem jak gdyby ja powtarzam, że firma widzi, jeżeli ktoś robi coś dobrego, ale firma widzi też, jeżeli ktoś robi coś złego.
Tak, tak.
I to nie jest tak, że powiedziałbym, działania wobec tej osoby są robione ad hoc, tylko musi upłynąć trochę wody w rzece, żeby podjąć działania w jedną bądź drugą stronę, bo ja już nie patrzę na projekty na zasadzie miesiąca, ja patrzę na, na lat i to nie jest tak, że ktoś jak gdyby, nie wiem, zyska w moich oczach po jak gdyby trzech tygodniach jak gdyby dołożonych starań.
Mhm. Tylko tak.
Mm.
Zrobi tak zwaną krótką akcję. Zepnę się na miesiąc i...
Znaczy to jest, to jest ten system szkolny właśnie i, i szkoła tego źle uczy, ponieważ szkoła uczy tego, że jeżeli zrobimy dobre wrażenie w nowej klasie u nowego nauczyciela przez pierwsze dwa, trzy tygodnie, to nauczyciel już jak gdyby, dobra, okej, ten umie.
Ale, ale tak, tak jest też w kontekście wszystkiego psychologicznego.
No.
Jak ktoś z nas zrobi dobre wrażenie, to potem ono się długo utrzymuje niż odwrotnie.
Mhm. Tak, tak.
Jak ktoś zrobi na początku gorzej, pierwsze złe wrażenie, zanim damy mu drugą szansę, to znowu musi minie trochę czasu, więc tak jakby to spięcie jest.
No. To minie trochę czasu, tak, to prawda, to prawda. No.
Natomiast ee,
Więc tu jest łapanie się, to, to, to też jest jak gdyby jako, powiedziałbym, osoby zarządzającej, bądź właściciela, bądź kogokolwiek, na, który ocenia jak gdyby kogoś kompetencje, to jest bardzo...
i tutaj też dają dużą dystans do tego te statystyki, powiem ci, bo to ja bardzo często Często mam, że ktoś mówi, a on się starał, ja się starał, mówię pięknie, ale wyniki pokazują to, to, to i to.
No. Tak, dokładnie, dokładnie to. Mhm.
Ja się cieszę, że jest takie twoje odczucie, że się starasz, no ale efektów tak jakby nie ma, więc...
Tak, no... Mhm. No, czyli jak gdyby, no, znaczy myślę, że to, co się zmienia, to tak jak wielu, jak gdyby os- wiele osób w internecie, które mają naprawdę zdecydowanie większe kompetencje niż ja i na przykład, nie wiem, no powiedziałbym tutaj super, ja jestem wielkim fanem Szymona Negacza, który po prostu za każdym razem powtarza jak gdyby o wszystkich, jak gdyby, że wszystkie procesy muszą być po prostu monitorowane. I to, czy to są mniejsze firmy obecnie, czy większe firmy, no bo to większe to już w ogóle powinny mieć procesy i, i monitoring jak gdyby tak naprawdę prawie że każdego działania według mnie.
Mhm.
To już zaczynając jak gdyby przez to, że zwyczajnie no rynek jest trudny i jak gdyby i, i jeżeli ktoś uważa, że jak gdyby gdzieś tam jest bardziej kolorowo, no to niech jak gdyby otworzy kolejną firmę i niech sobie to zweryfikuje, no.
Czy to takie czasy też idą, bo rynki i marże robią się bardzo wąskie i będą się robiły coraz, coraz bardziej wąskie, ponieważ systemy są automatyzowane w różnych dziedzinach.
No. Właśnie, co nie, że...
Tam, gdzie działają już automaty, roboty, e, jakieś procesy informatyczne automatyzują pewne rzeczy, no to tam już się człowiek tak jakby jest angażowany coraz mniej.
Mhm. No.
I w tym momencie e, zaczynają się śrubować czasy w procesach, że one będą coraz krótsze, coraz bardziej powtarzalne, więc czas pracy człowieka będzie coraz krótszy, przez co ten element będzie coraz mniej wpływał na cenę produktu końcowego, co spowoduje to, że marże będą coraz mniejsze w kontekście tak, żeby po prostu na tym zarobić, żeby się utrzymać na rynku na przykład, nie?
Mhm. Tak, tak. Mhm. No w wielu, myślę, że w wielu branżach, tak, więc no.
Tak. W wielu branżach tak właśnie, czy bardzo dużo branżach tak będzie, bo nawet, nie wiem, branża szkoleniowa, daj jeszcze trzy cztery lata będą szkolenia trzy D, które wyeliminują ci całą masę ludzi, powiedzmy, z rynku, tak?
No, no. Mhm. O.
W tych najprostszych elementach. I w tym momencie nie mam tej ceny, mam produkt powtarzalny, mam coś, co działa, nie marudzi, nie tego, nie, nie, nie chcę zwolnienia i ta moja marża może być mniejsza, bo mam produkt masowy.
Mhm. Dokładnie, dokładnie.
Jeżeli do tego momentu gdzieś tam, powiedzmy, dojdziemy, to będziemy na wersja pudełkowa.
Mhm. No tak. Znaczy wersja pudełkowa, co nie? Jak gdyby, czy to, czy to wersja jak gdyby właśnie szkolenia, czy czegokolwiek, co, co można jak gdyby, czy wersja o tak jak w osie, rozmawiamy bardzo często o właśnie wersji SaaSowej, tak, więc no.
Tak, to jest po prostu tanie, masowe i nie, nie wy, wy, wymaga obsługi.
Mhm.
W tym momencie e, praca e, będzie bardzo mocno wycenialna tam, gdzie masz coś indywidualnego, nie?
Mhm. No, no.
Tam, gdzie, gdzie ten dowiezienie tego produktu, który ma być, będzie wiązało się z dużą odpowiedzialnością osób, które ten produkt mają dowieść, nie?
Tak, no i tutaj to na pewno jak gdyby u mnie, jeżeli chodzi o gastro, to tak samo pójdą restauracje w tym kierunku, że to będą, myślę, że na przestrzeni lat restauracja będzie produktem premium.
Ja myślę, że tak. No bo tam jest praca człowieka, tam gdzie jest rzeczywiście kucharz, który ten produkt przygotowuje, ten produkt musi być przygotowany przez ileś tam osób, to tak.
Jako, jako wyjście oczywiście tak, bo, bo mamy ten... Mhm, dokładnie. No.
A restauracje typu McDonald's to jednak będzie naciśnij dwa, trzy przyciski, to ci wyjedzie i będziesz zadowolony.
Dokładnie tak. Mhm. No, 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 no i dokładnie. Jak gdyby, i to będziemy, ja, myśl, ja myślę, że to będzie nawet jeszcze szybsze, co nie?
To będzie smaczne.
Bo to już jak gdyby za jakiś czas myślę w takim McDonaldzie, bo to, to jednak wiadomo, pamiętajmy, że te duże firmy korporacyjne jak gdyby mają łatwiej trochę, no bo, bo jednak mają trochę większe budżety, co nie?
Dużo większy kapitał, kapitał mają dużo większy, nie?
Dokładnie. Więc myślę, że spodziewamy się takich rozwiązań typu McDrive, K F C Drive i wszystko w takich wersjach kapitalnych, że tam, no wiesz, ekran dotykowy, podjeżdżasz i już jak gdyby to ci, nie wiem, wylatuje samo, co nie?
I podjeżdżasz.
Nie zdziwiłbym się, że jak gdyby za jakiś czas tak po prostu zwyczajnie.
Ja myślę, że to już pewnie gdzieś tam się pojawia, tylko my jeszcze nie mamy tej świadomości, że to już istnieje, no.
No. Jeszcze u nas w Koszalinie tego nie ma.
Nie, nie, znaczy jak widziałem już automaty do spaghetti są, gdzie podchodzisz, gotują ci makaron, wyrzuca ci tam to, no to już, już pewnie gdzieś są przestrzenie, gdzie te rzeczy funkcjonują.
<laughs> No. No. Tak, tak, tak.
Na tą chwilę no, w Koszalinie czekamy jeszcze.
Dokładnie. Myślę, że to, to jest tak samo jak gdyby supermarkety, gdzie po prostu, nie wiem, kwestia jak gdyby jakiegoś czasu, ciężko mi ocenić jakiego, to będzie to jedna, dwie osoby może na przykład do zajmowania się supermarketem i, i tyle.
Na market?
I jak gdyby reszta to będą kasy automatyczne.
Mówisz już o, o dużym, no czy masz żabki już w ogóle bezobsługowe.
No. Nie, no ja wiem, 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 tylko chodzi mi, że jak gdyby, wiesz, supermarket jest duży i tylko będą musieli jak gdyby ten, no, no.
No to czy zeskalowanie tego to jest kwestia tylko jak, jak logistycznie dostarczyć towar na półkę. Cała reszta już jesteś w stanie w jakiś sposób ogarnąć, nie?
Mhm, no. Dokładnie tak, dokładnie tak, więc to, no.
Także w ten sposób. Notabene byłem wczoraj, wczoraj, wczoraj w Biedronce i mają biedronkowe kasy, mają ten system, który już podpowiada ci co na kolor, na coś tam, ale to też działa w drugą stronę.
Mhm, że kolor, na, kolor, na kolory łapie, no.
Zablokowało mi sprzedaż, ponieważ nie rozpoznało, że taki towar w ogóle gdzieś tam jest i czekałem na panią.
Aha.
Pani pokazało trzy zdjęcia tego towaru, co my tam położyliśmy na zdjęcie.
No.
Ona zaakceptowała, że jest to pietruszka i poszło, nie? Ale to też już jest blokada przy sprzedaży i weryfikacja, czy ja nabijam to, co położyłem.
A, no tak. No, no.
Z widzenia przedsiębiorcy i w biznesie jest rozkłada na wiele płaszczyzn.
Tak, tak.
I
Myślę, że to nie jest taki temat nawet y, krótki, bo, bo jest jak gdyby, no,
tak, to jest, tak jak dyskutowaliśmy trochę na backstage'u, to tam jest minimum cztery pięć płaszczyzn, które można byłoby poruszyć i o nich rozmawiać godzinę czasu. Nie tylko, nie tylko o całości.
no.
E, także tutaj e, zachęcam was we własnych biznesach do tego, żebyście sami się zastanowili nad tym, jakie, odpo- jakie odpowiedzialności wyniesiecie na sobie, a jakie chcecie przerzucić piętro niżej na menadżera, na pracowników i czy rzeczywiście je...
Mhm. I później, żeby, żeby też jak gdyby menadżerowie przerzucali to też na osoby pod sobą, ze względu na to, że jednak ta ilość odpowiedzialności, którą niesiemy, jest ogromna.
I pytanie...
Jako przedsiębiorcy, jako, jako po prostu całe jak gdyby przedsiębiorstwa, może tak.
Mhm.
Ze względu na to, że nie dość, że jesteśmy odpowiedzialni za zapewnienie pracy tak dużej ilości osób, no bo zapewniamy jednak, to, to później jeżeli przekazujemy tą odpowiedzialność na wyższe stanowiska, że one sobie zdają sprawę, że oni jednak jakby są odpowiedzialni za te stanowiska z pracy, no to muszą ściągnąć jakąś odpowiedzialność na inne osoby, żeby udźwignąć tą, to, co została im przekazana.
Tak. No i widzisz, i dla mnie sztuką jest to, żeby tą odpowiedzialność przerzucać, nie przerzucać tylko zadań, tylko zadania z odpowiedzialnością, ale potem jest kwestia, że rodzi się odpowiedzialność za to, żeby zmonitorować tą ich odpowiedzialność i wyciągnąć z tego konsekwencje, bo teraz tak jak rozmawiamy, to my, my i patrzę teraz na przykład Barbariana, okej, my przekazywaliśmy odpowiedzialność, nie do końca ją monitorowaliśmy, ale nawet jak monitorowaliśmy, bo były takie elementy, to nie wyciągaliśmy konsekwencji.
Mhm, no. A właśnie, dokładnie, dokładnie, więc... Mhm. Mhm. No.
Tak, to jest jak gdyby...
Tak jakby to jest to, co mi teraz tak jakby przyszło.
No i to jest, no i nazwijmy to po, po ten, po, po imieniu, co nie, jest to po prostu zwyczajnie lenistwo z naszej strony, no bo, no bo, bo no tak, no, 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 no.
Tak, i trochę powiem ci miękka dupa, bo to okej, bo to, bo tamto, ale co by nie było, to, to jest jakaś lekcja, którą właśnie odrabiamy.
Tak, no, tak, no. No, dokładnie.
Także spoko, mamy teraz tego świadomość, mamy w tego wgląd z boku, więc coś będziemy teraz z tym robić.
<laughs> Więc jak gdyby, tak, tak, dokładnie tak.
No okej.
No to takim miłym akcentem, jak gdyby,
Dobra. Uczcie się cały czas na swoich, że tak powiem, przypadkach.
tak, i, i zwracajcie uwagę, jak gdyby, że przekazywanie zadań to nie jest też przekazywanie odpowiedzialności. Dlatego jak gdyby jest to
Przekazujcie zadania z odpowiedzialnością.
dokładnie tak.
Na razie, cześć.
Dzięki.
Hej.